Cześć, ja witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A w tym filmie pokażę wam ukryty głos przez Supercella do właśnie Spike'a. No bo zobaczcie, na przykład taki Gale to
Never too old to be a bit bold.
właśnie ma głos, a taki Spike to co? No nic, nie ma głosu, no niestety. Więc właśnie w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jaki właśnie Spike mógłby mieć głos, bo to jest właśnie głos Spike'a, który ukrył Supercell właśnie w jednym ze swoich filmów. Ale zanim jeszcze przejdziemy do tego, to chciałbym was zainformować, że robimy taką akcję charytatywną na pomoc przez 3 filmy. I to będzie tak działać, że piszecie w komentarzach, że chcecie wziąć w tym udział, a ja w następnym filmie wybieram jedną osobę, która będzie miała właśnie do tej osoby będziecie mieli link w opisie i będziecie mogli sobie wejść tam i zasubskrybować jej kanał właśnie. Warunki są takie, że trzeba zostawić łapkę w górę pod tym filmem i subika na kanale. No i właśnie taki, możecie mieć taki mini promo. Tutaj w tym odcinku także wybrałam sobie jedną randomową osobę, bo żeby była, a jeszcze będzie to trwać 3 odcinki, więc macie właśnie szansę. A my już przechodzimy właśnie do odcinka. Więc każda gra ma swój taki zwiastun. Niektóre mają gorsze, niektóre lepsze, ale no nieważne. Supercell także miał właśnie zwiastun pierwotnego Brawl Stars, czyli tego starego. Bo mamy też taki ulepszony teraz nowszy zwiastun, gdzie właśnie jest Colt, Shelly, Crow i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o którym mi na pewno chodzi. A więc właśnie w tym starym zwiastunie super, tam sobie była taka, to była piosenka po prostu. I ten zwiastun dzielił się na 3 odcinki. I ta piosenka tam sobie wszyscy zadymiarze śpiewali, którzy byli właśnie w starym Brawl Stars, to sobie śpiewali, śpiewali. No niby nic dziwnego, no. Ale nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby tam właśnie nie było głosu Spike'a. Tak, tam był głos Spike'a. Spike także tam śpiewał sobie. A więc to był taki głos taki męski i taki średnio niski, ja bym powiedział. Nie wiem, nie znam się na głosach, więc no XD. Więc no. Chyba to był już taki średniawo niski, więc, ale nie wiem. No i to mógłby właśnie być głos Spike'a. W nadchodzącej aktualizacji mogliby właśnie dodać taki głos i myślę, że by było fajnie, bo Spike jest jedyną postacią w Brawl Stars, która nie ma głosu, więc XD. Jeszcze tak w ogóle, by the way, to może to Rosy w końcu skina dodadzą, no. Kto wie. A więc ten głos do Spike'a byłby bardzo ciekawy.
Moim zdaniem nawet by się bardzo dobrze przyjął, tylko nie wiem, czy by pasował do tej postaci taki męski głos. Ale ja myślę, że zanim wprowadzę głos, to jeszcze dodadzę do Spike'a remodel i właśnie wprowadzę głos właśnie wtedy. Tak samo jak było właśnie z Darylem. A więc to będzie na tyle właśnie w tym odcinku. Oczywiście, jeżeli chcecie obejrzeć jeszcze ten właśnie, co wam mówiłem o tym właśnie zwiastunie tej gry, czyli zwiastunie Brawl Stars starym, to niestety na oficjalnym kanale Brawl Stars już tego właśnie zwiastunu nie ma, usunęli albo nie wiadomo co. Ale ja znalazłem jeden na YouTubie stworzony przez jakiegoś tam człowieka. No i właśnie dam wam link i możecie sobie obejrzeć właśnie tą piosenkę, jak tam sobie zadymiarze śpiewali. No i właśnie tam był głos Spike'a. A więc to na tyle w tym odcinku. Wy możecie się upewnić, czy subskrybujecie, aby na pewno mój kanał. Jeżeli ktoś nie umie tego zrobić, to niech kliknie ten czerwony, magiczny, zaczarowany przycisk tam na dole. Myślę, że to jest bardzo proste. To nic nie kosztuje, to jest całkiem za darmo, więc no, możecie kliknąć. A jeżeli już kliknęliście suba, to polecam także kliknąć łapkę w górę. I możecie napisać w komentarzu, że bierzecie udział właśnie w tym, że bierzecie właśnie udział w tym mini promo. A więc to na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym filmie.